Siema wszystkim, z tej strony Sovly. Dzisiaj mam dla was poradnik, jak mieć e, poniżej tysiąca subskrypcji swój własny kod na e, twórcy w Fortnite w sklepie. Tak więc zaczynajmy. E, pierwszym sposobem, jaki e, musicie zrobić, żeby mieć ten kod twórcy, to po prostu na każdej platformie musicie mieć, e, znaczy na każdej, na dowolnej platformie, która jest tam w, na stronie Epic Games, którą można e, potwierdzić, e, jest em, coś takiego, że musicie mieć na jakiejkolwiek platformy e, tysiąc, sub-, e, tysiąc subskrypcji, followów, e, obserwujących, co tamkolwiek jest. E, najszybciej według mnie się em, nabija tych followersów na TikTok, możecie nagrywać totalne gówno i tak wam to puszczą, e, ale tak ludzie to będą obserwować. E, drugim sposobem jest po prostu, e, żebyście dogadali się, dogadali się z większym twórcą, który jeszcze nie ma kodu twórcy, a ma ponad już tysiąc subów, że po prostu on otrzymuje jakiś tam procent z tych zarobków i wy otrzymujecie procent tych zarobków i reklamujecie obydwoje ten sam kod. No, także dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji, ponieważ chciałbym jak najszybciej dobić tysiącu, żeby właśnie mieć kod twórcy. Nie chcę się z nikim dogadywać, po prostu chcę mieć, e, te pieniądze na rozwój dla siebie. Siema.